Przejdźmy teraz do drugiej odsłony. Czyli musimy wykorzystać te zależności, tak? A zatem wiemy, że A2 to jest inaczej mówiąc A1 razy Q. Natomiast A3 to jest inaczej mówiąc A1 razy Q do kwadratu. Podstawmy do tego wzoru i zobaczmy, co się stanie. Czyli mamy A1 równa się 4 trzecie A1Q dodać A1Q kwadrat. I możemy wymnożyć. Czyli mamy A1 równa się 4 trzecie A1Q dodać 4 trzecie A1Q kwadrat. Widzimy, że wszędzie jest A1, a zatem będzie można coś uczynić, tak? Przerzućmy sobie to jeszcze na jedną stronę, tak żeby wszystko było. Tym razem to przerzucimy tutaj. I równa się napiszemy z tej strony, tak? Czyli mamy 4 trzecie A1Q dodać 4 trzecie A1Q kwadrat, odjąć A1 równa się 0. Wyciągnijmy przed nawias A1. Czyli mamy, z tego nam zostaje 4 trzecie Q, dodać 4 trzecie, 4 trzecie Q kwadrat będzie, tak? 4 trzecie Q kwadrat i tu już nic nie ma, czyli minus 1 równa się 0, tak? Bo teraz, jeżeli to sobie wymnożymy, to z powrotem uzyskamy tutaj te wyniki. Gdy to wiemy, no to jeżeli mamy iloczyn dwóch liczb, tak, a razy b równa się 0, to wystarczy, że a będzie 0 lub b będzie 0, to całość i tak wyjdzie nam 0, tak? Czyli dokładnie tutaj trzeba postąpić z tym, że ten cały nawias to jest nasze b, a to jest nasze a. Czyli piszemy, że jeżeli a1 wyjdzie nam 0, to wówczas cały ten iloczyn będzie zerem lub, czyli taki ptaszek, kiedy ten cały nawias wyjdzie 0, to i całość też będzie zerem, tak? Czyli piszemy 4 trzecie q dodać 4 trzecie q kwadrat minus 1 równa się 0. Czyli mamy dwie odpowiedzi, tak? I teraz trzeba się zastanowić, jeżeli a1 wyjdzie 0, to co wówczas? No to nie może być, ponieważ tak naprawdę każdy kolejny wyraz w ciągu geometrycznym powstaje przez a1 razy q, tak? Czyli 0 razy coś tam da nam 0, czyli a2 też by wyszło nam 0 i tutaj też by nam wyszło 0.
A zatem byśmy mieli stały ciąg, tak, geometryczny, a tu jest wyraźnie napisane, że ma być to ciąg malejący, a zatem tą odpowiedź musimy wykluczyć. Należy rozważyć tylko tą opcję, a tutaj widzimy, że znowu mamy trójmian kwadratowy, tak, bo jest q kwadrat i q. Czyli zapiszmy sobie w odpowiedniej kolejności te wyrazy od najmniejszego, od najwyższego stopnia, tak, do najniższego. Czyli mamy 4 trzecie q kwadrat dodać 4 trzecie q minus 1 równa się 0. Pomnożymy sobie jeszcze razy 3, by usunąć właśnie nasze ułameczki. Minus 3 równa się 0, tak? I teraz możemy policzyć deltę, jak mamy trójmian kwadratowy, tak? Czyli tu mamy plus, bo teoretycznie mamy b kwadrat odjąć 4ac. Czyli mamy odjąć i tu jest drugi minus, dwa minusy dają plus, stąd mamy plus. Dodać 4 razy 4 razy 3. To się równa 16 razy 3, 30, 42 plus, to znaczy, że mi coś nie wychodzi, 52, nie. 16 razy 3, to jest 48, 64. I teraz mamy pierwiastek, czyli 8. Ok, gdy to już wiemy, to wystarczy podstawić pod wzór, tak? Minus b minus delta, to już wiadomo, minus pierwiastek z delty dokładnie, czyli minus 4 minus 8 podzielić przez 2a, czyli przez 8. I widzimy, że to jest minus 12 ósmych, a zatem mamy minus 3 drugie. I druga opcja Q, czyli mamy minus 4 dodać 8 podzielić przez 8, to się równa 1 druga, tak? Ok, gdy mamy te dwie odpowiedzi, to należy teraz sprawdzić, co się stanie z naszymi poszczególnymi wyrazami. Zamiast tego możemy napisać sobie coś takiego, że to jest A1 dodać A1Q dodać A1 razy Q kwadrat równa się 7, tak? Bo wiemy, że A3 to jest A1 razy Q do potęgi drugiej i tak dalej, i tak dalej. Ok, gdy to już wiemy, to podstawmy sobie naszą niewiadomą i sprawdźmy, co się stanie. Musimy rozważyć dwie odpowiedzi. Czyli najpierw to. Minus 3 drugie, tak? Czyli piszemy sobie A1 dodać A, to od razu możemy napisać minus 3 drugie Q dodać i teraz Q do kwadratu, tak? Czyli mamy tak naprawdę 9 czwartych, a 1 równa się 7.
I okej, czyli trzeba teraz to porachować, czyli mamy 1 odjąć 3 drugie, to jest minus 1 druga, czyli widzimy, że tu mamy 4, czyli będzie minus 2 czwarte dodać 9, czyli 7 czwartych a 1 równa się 7, tak? Czyli mnożymy sobie razy 4 siódme i wówczas uzyskujemy, że a1 to jest 20, to się skraca, czyli mamy tak naprawdę odpowiedź 4. Analogicznie należy postąpić z tą drugą odpowiedzią, tak? Czyli sobie odkreślimy i piszemy A1 dodać 1 druga, 1 druga A1 dodać i to do kwadratu, czyli 1 czwarta A1 równa się 7, tak? Czyli tutaj mamy 3 drugie, jeżeli to dodamy, bo tu jest 1, tak? To jest 3 drugie i wiadomo, sprowadzamy do wspólnego mianownika, czyli do 4, czyli mamy 6 czwartych, dodać 1, czyli znowu mamy 7 czwartych, tak? A 1 i to się równa 7, a zatem mnożymy razy 4 siódme, czyli wychodzi nam, że też mamy 4 wynik, tak? Czyli niezależnie od Q mamy taki sam wynik A1, tyle że jest pewna różnica, tak? Bo jeżeli mamy takie Q, a takie, to wystąpią nam inne A2 i A3 i trzeba to sprawdzić, tak? Jeżeli mamy sobie w tym momencie minus 3 drugie i mamy tak, A1 wynosi 4, to już na pewno. Pomnożymy sobie to A2, bo A2 to będzie inaczej mówiąc A1, czyli 4 razy minus 3 drugie, to to się równa tu 2 minus 6, tak? I analogicznie minus 6 i A3 to będzie A3 to wówczas będzie 4 razy 9 czwartych, tak? Czyli to będzie 9. Czyli mamy 4 minus 6 i 9, natomiast gdy mamy jedną drugą, tak, to wówczas będziemy mieć tak. A2 równa się 4 razy 1 druga, czyli mamy sobie, to jest 1, czyli to jest 2 i A3 to wówczas będziemy mieć 4 razy 1 czwarta, czyli 1. Czyli widzimy teraz, że jeżeli tu mamy tak, mamy takie odpowiedzi do wyboru, to już zetrę, ok?
I mamy tak, pierwsze Q wynosi minus 3 drugie. I wówczas nasze A1 wynosi 4, A2 wynosi minus 6 i A3 wynosi 9. Gdy Q wynosi 1 druga, wówczas mamy A1 równa się 4, A2 równa się 2 i A3 równa się 1. Widzimy, że to jest prawidłową odpowiedzią, ponieważ wyrazy są malejące, a tu no co jest? Raz jest większy, raz mniejszy, raz większy, tak? Czyli widzimy, że to nie może być ciąg geometryczny, a zatem dla Q równego 1 druga ciąg jest malejący i przyjmuje takie wartości, tak? Tych poszczególnych wyrazów. Okej, to wszystko. Jeżeli macie jakieś zadanie, to dajcie nam, my je rozwiążemy i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!